Witam. Witam. Dzisiaj wiecie co, taka e, <clears throat> trudna decyzja tak naprawdę. Bo dzisiaj e, oczywiście w nocy była burza, o trzeciej w nocy była. Obudziła mnie. Jest po ósmej, a i wiecie co, tak, śniadanko. No będzie jajecznica. Jajecznica jest najlepsza właśnie na, na śniadanie. I tak, miałem dzisiaj jechać, wiecie co, w Bieszczady. Znaczy nie, najpierw miałem jechać na Trzy Korony. Chyba podjadę na te Trzy Korony. Ale w Bieszczadach deszcz pada, więc ja nie wiem, czy sens w ogóle tam jest jechać teraz. I to przez najbliższe kilka dni będzie mo- może, może padać. No niestety tak się stało. W centralnej Polsce oczywiście jest piękna pogoda. Już myślałem, mówię, może pojadę sobie w Góry Świętokrzyskie, ale to tam sobie można pojechać, wiecie, już jak będę wracał. A jeszcze zostało mi e, dziesięć dni. Jeszcze dziesięć dni. A właśnie, nie powiedziałem wam ten, o wydatkach, nie? Eee, kurczę, przed wyjazdem to co tam na jedzenie, wiecie, trzeba było kupić, zapełnić lodówkę. Wyszło tam około dwieście dziesięć złotych. Eee, pierwszego dnia jak wyjeżdżałem, zatankowałem paliwo za sto dwadzieścia złotych, bo trochę miałem w zbiorniku paliwa. A wchodzi tutaj za trzy stówy ponad. No oczywiście była rezerwacja na rezerwacja na parkingu siedemdziesiąt złotych. Oczywiście z tym parkingiem to wiecie, są no niezłe jaja tam. A wszystko jest, po, wiecie, pomieszane tak, po, poplątane. I tak, jak wpiszecie rezerwację na parkingu, to trzydzieści pięć złotych online. Jak przyjedziecie na miejscu, chcecie zapłacić, to za kampera jest sto złotych. Tak, chyba za dobę, za dobę, bo ja inaczej tego nie widzę. Za samochód osobowy jest pięćdziesiąt złotych. Eee, Jak płacicie na miejscu oczywiście. Ciężko to zrozumieć, naprawdę, tak nie pojmuję tego, że dlaczego ja mam płacić sto złotych za, za kampera. Jak on w sumie zajmuje tyle miejsca, co wiecie, co osobówka. No ale to nie ja ustalałem.
Jestem po prostu, wiecie co, zszokowany, jak mi to chłopak powiedział, który tam obsługuje ten parking. <clears throat> Ile to kosztuje. Oczywiście wjazd jest po... Yy, ja przyjechałem oczywiście o dwudziestej trzeciej byłem na parkingu, to powiedział mi do mnie tak, żeby, że muszę zapłacić za ten, za ten, wiecie, za tą godzinę. <laughs> No właśnie. Yy, bo liczy się to po północy oczywiście. Czyli najlepiej przyjeżdżać po północy, bo jak traficie służbistę, to was po prostu albo skasuje na kasę, czyli sto złotych, dokładnie, albo, albo was po prostu nie wpuści. No makabra, nie? Czyli łączny koszt, dobra, już teraz już zostawię ten parking w spokoju, bo łączny koszt, słuchajcie, tego, tego wszystkiego w tej chwili na wyjeździe jest czwarty dzień dzisiaj. Wczoraj wydałem siedem złotych na wejście do parku. No przecież nie będę leciał naokoło, żeby nie płacić. trzydzieści złotych na, na, znaczy mam trzydzieści siedem złotych, bo tam jeszcze zapłaciłem trzydzieści złotych za oscypki. Dzień wcześniej zapłaciłem siedem złotych. No i pierwszy dzień to wiecie, że było dwieście na, na jedzenie, dwieście dziesięć złotych i sto dwadzieścia paliwo, co razem daje nam pierwszy dzień trzysta trzydzieści złotych. Później mamy siedem złotych, czyli mamy trzysta trzydzieści siedem złotych, dokładnie licząc. I, no i ten ostatni dzień, wczorajszy, trzydzieści siedem złotych. To mamy razem trzysta sześćdziesiąt siedem i siedem, trzysta siedemdziesiąt trzy złote w tej chwili wydane. Dzisiaj pewne, będę musiał pewnie zatankować, więc troszkę wydam. Dobra, nie będę się gadał, bo to, to jest, to, wiecie, to, to dużo jest gadania tak naprawdę. No chcę, wiecie, zjeść śniadanie i, i jedziemy ten, na te trzy korony. Jak nie będzie padać, to się przejdę, no trudno. Że jest taka pogoda, przejdę się po prostu po, po terenie. Tam jest szlak turystyczny. Więc można takie kółeczko z fajnie zrobić i wrócić do, do samochodu. Po drodze jest oczywiście Niedzica, zamek. Zamku, historię zamku oczywiście nie znam, bo ja z historii byłem kiepski. Ale oczywiście można poczy- poczytać sobie w internecie na temat tego zamku. Zamek w Niedzicy zawsze mnie interesował z tego powodu, że były tam nagrywane, no, kultowy jeden film był nagrany, dla mnie, według mnie. Oczywiście Wakacje z duchami. Ostatni film, jaki tam był nagrany, to był właśnie Janosik, Historia prawdziwa. To była tam chyba jedna scena, czy dwie sceny były nagrane na zamku. Dobra, to wiecie co, dobra, to ja się później włączę. Zobaczymy, co z tego wyjdzie dalej. Zaraz będzie widoczny zamek, dlatego włączyłem kamerkę. No proszę bardzo, zalew.
No dobrze, słuchajcie, jeżeli ktoś mi polecał Trzy Korony, no to powiem wam, że to jest bardzo ładnie. Podoba mi się tutaj. Tutaj jest bardzo ładnie. A ile mnie to kosztuje? dwanaście złotych. Na cały dzień i jeszcze jutro tam kawałeczek zapłacę, wiecie. Za ten, za, za parking. Na parkingu jestem sam oczywiście. Chyba że ktoś się trafi, kto będzie chciał zostać do jutra. No to zostanie tutaj wpuszczony. To jest takie właśnie wyjątkowe miejsce. O, tak to mniej więcej wygląda, ale widzę, że już miejsc nie ma, to już zaczyna tu wpuszczać. Dobrze, że nie ma dużo ludzi i zaraz sobie pójdziemy na szlak. Pięknie to wygląda. Idziemy. Powoli idziemy. Szlak wynosi podobno siedem kilometrów, troszeczkę ponad siedem. Czas przejścia jakieś cztery godziny. No tak, jestem, wiecie, cał, całkiem świeżak tutaj. I tak naprawdę to nie wiem, gdzie pójść. Idę tam jakiś, na jakąś przełęcz. <laughs> O, nie mam mapy żadnej oczywiście, to wiecie, tak. <clears throat> No ale trzeba się tam dostać na górę. A, zobaczmy mapę tutaj. Mapa. O. Tak, my idziemy tędy. Tutaj. Przełęcz Szopka. Później możemy zejść tutaj i z tej strony przejść tak to. Albo tędy po prostu i zejść. No, to będzie najlepsze rozwiązanie. W prawo. Ostry wierch i na dół. Godzina dziesięć. A miałem wypoczywać. No cóż, wiecie, no takie są uroki bycia, bycia miłośnikiem gór, nie? No to nie można ich oglądać przecież z dołu. A, ale wiecie co, zmęczony jestem po Tatrach jeszcze. Nogi poobcierane, o buty. Musiałem założyć adidasiki takie, wiecie, założyć musiałem, bo no nie da rady po prostu.
Co ja robię? Wiecie co, szlak jest mocno intensywny. O, naprawdę można się tu urobić. To jest żółty szlak ze Sromowca Niżnego. Jest jeszcze zielony, jeszcze bardziej ciężej tam wejść chyba, tak mi się wydaje przynajmniej. Ściągnąłem sobie wyciapkę na, na ten, na, na tableta i wybrałem tą, ten szlak. No, wydawał się łatwiejszy, ale mi się wydaje, że to nie jest tak do końca z tym. Jeszcze troszeczkę. O, dużo ludzi jest. Też pięknie.
Ale ja nie chcę teraz chodzić.
Zuzio, nie rób. Czekaj, jeden kij mój dawaj. Ty, to zobacz, bo oni jeszcze tam stoją.
Do góry. No.
No to jeszcze na górę trzeba iść tam.
No co, widzieliście, jaka kolejeczka jest? Godzina stania. Jeszcze za przyjemność wejścia tam na ten, na trzy korony to osiem złotych. Ale myślę, że wiecie, kiedyś to zrobię za darmo. Trzeba przyjść tu, wiecie, tak wcześnie rano. Bardzo wcześnie trzeba przyjść. Także jeszcze, jeszcze tu raz przyjadę na pewno. W to miejsce. Zwłaszcza, że tutaj, wiecie co, można się zmęczyć. Naprawdę jest intensywne wejście. Zejście widzę tak samo jest dość intensywne. <clears throat> Więc na pewno wrócę. Na pewno wrócę. Już ja znam te widoki takie, wiecie, tutaj. Podobnie jest na Świętym Krzyżu. <laughs> Jak byliśmy, tam mój jeden filmik właśnie jest, gdzie wejście na tą platformę siedem złotych. A obok jest wejście, wiecie, takie dzikie, gdzie wszystko fajnie widać. Można tak, wiecie, powiedzieć, że trzy korony są zaliczone. Można tak powiedzieć. No tak. Chyba tędy zejdę. Może jeszcze pójdę tam, wiecie, na ten zamek. Ale pewnie też tam jakieś opłaty są.
Taka, wiecie, polityka jest właśnie gmin, żeby trzepać kasę na turystach. Po prostu. Kiedyś to wejście pamiętam, że było chyba za darmo tutaj na, na Trzy Korony, bo pamiętam te, te całe poręcze tutaj, te całe, wiecie, te balkony, to, to się zrobiło o tym głośno strasznie jakiś czas temu, jak to założyli. No i oczywiście zrobili opłatę. Się dziwię, że no właśnie na dole nie ma opłaty tak naprawdę. Jak to z reguły jest przy wejściu do parków. No ale co, no widzicie, no na pewno rzeczy się nie poradzi nic.
Krzyżyk w porządku, widzę osiem i pół. Odniesie do dół.
No idziemy na ten zamek. Nie, tam jest góra zamkowa. A co tam się znajduje? Nie wiem, zobaczymy. Podobno zamek jest.
Wystarczyłoby ten zamek tak naprawdę okrążyć.
Tak jak widzicie, z zamku niewiele zostało. Ta część jest odbudowana akurat, widać jest nawet. Tutaj jest taka siatka, widzicie. Ta część została dobudowana. No i to wszystko, więcej nic nie ma. Tam jest dalej już zagrodzone, nie wolno wchodzić.
Też jestem Kingą. Ani święta, ani feministką.
Do zamku nie warto było pójść. Tylko wiecie, jeden mur był do obejrzenia. No i też takiego na kształt studni. Ale schodzimy już do, do chałupy. Kurczę, ale zobaczcie, jaka pogoda się zrobiła. <clears throat> A rano było tak źle. Oby tak było, wiecie, w Bieszczadach, bo jutro, jutro właśnie chcę wyruszyć w Bieszczady na kilka dni dosłownie, żeby znowu wrócić w Tatry. Tam chcę troszkę pochodzić. Jeszcze nie wiem gdzie, zobaczymy. Chcę się dostać do okolicy Cisnej.
Tu mamy Dunajec, słuchajcie, bardzo bliziutko Dunajec jest. Fajne miejsce. No, tak wiecie, kilka słów na temat właśnie tu wejścia na, na te trzy korony tutaj. Jestem w naprawdę fajnym miejscu tutaj, fajne miejsce jest. <clears throat> A jeśli chodzi oczywiście o wejście, ja wiem, przypomniałem sobie to jak parę lat temu, jak właśnie zbudowali tutaj te, wiecie, te pomosty całe takie te, dla tych, żeby, wiecie, ludzie tu wchodzili sobie, no i zaczęli kasować po prostu ludzi, ludzi na kasę, nie? Bo wcześniej chyba tego nie było. W sezonie to kosztuje osiem złotych. Trzeba czekać około godziny, żeby tam się dostać na górę. Tylko dlatego, dlatego, żeby, wiecie, sobie popatrzeć na widoczek, na dolinę tutaj. <clears throat> Ja akurat, wiecie, nie byłem z tym, za tym stęskniony specjalnie. Nie byłem, nie, za specjalnie mi to, wiecie, nie tak, jakoś tak nie miałem parcia tak naprawdę, bo wiecie, ja pochodzę po Tatrach, to w Tatrach są piękne widoki też. To jest jedyne miejsce bodajże chyba takie, gdzie jest taki piękny widok. Tutaj właśnie z Trzech Koron, jeżeli ktoś ma ochotę, to proszę bardzo. Ja zawsze, wiecie, jestem takim przeciwnikiem tego, wiecie, no brania pieniędzy tak naprawdę z, za takie, takie coś. No ale to, wiecie, to, to za jest, to jest, jeżeli by ludzie, wiecie, zrezygnowali z wchodzenia tam, no to, no to oni musieliby też ten interes zamknąć. A tak jest jak jest, niestety. <clears throat> Jest tak jak jest. Miejsce jest oczywiście piękne, wyjątkowe. Ma też jakąś historię. Tam rośnie na górze gdzieś ta sosna, ona jest chyba widoczna z, na spływie z Dunajcem właśnie, to też polecam. Nie wiem, ile to kosztuje tak naprawdę. Też jest to fajna przygoda tutaj przepłynąć. Zwłaszcza, że no w niektórych miejscach jest tak e, dość wartko ta woda płynie. Więc można się troszkę, wiecie, troszkę się można przestraszyć. <clears throat> I tak, wiecie, zamykając ten temat, e, no szlak jest tak naprawdę, wiecie co, jest, jest, e, no jest intensywny, można powiedzieć, ten szlak tutaj. Ktoś mi go polecił, to teraz niech za karę robi sto pompek, to się poczuje, czy pompek nie, sto, sto przysiadów niech zrobi. To poczuje to samo, co ja czułem tam wchodząc. Ja się czułem, jakbym zrobił dwieście trzysta przysiadów normalnie. Dobrze, że pogoda dopisuje akurat dzisiaj. Nie ma żadnego deszczu dzisiaj akurat, więc jest fajnie. No, wiecie, młoda godzina, może coś ugotuję sobie, nie wiem, coś zrobię do jedzenia teraz. No i później się pewnie włączę, bo kurczę ten, jeszcze jest sporo dnia. Dobra, to się włączę później, na razie.
No i tak to właśnie minął, wiecie, czwarty. Mija czwarty dzień właśnie <laughs> wyjazdu kamperem. No wiecie, tutaj stoi akurat pod trzema koronami jeszcze. Sorry, jestem w takich łachach, wiecie, że, że ręce opadają, no. Ale ja w nich po prostu tak chodzę na luzaka. <clears throat> Nie ma kontroli, wiecie, tutaj no, nade mną to można sobie tak pochodzić. No cóż, wiecie, minął czwarty dzień. Jakoś, wiecie, dziwnie się czuję tak naprawdę w kamperze. Jutro jest, wiecie, dzień, dzień piąty, czyli dwudziestego lipca. Jutro jadę, no nie chcę już wyrokować, że jadę jutro w Bieszczady, nie? Tam w okolice właśnie Cisnej. Tutaj akurat, wiecie, będę nocował tutaj do, nie wiem do której, do której wstanę, to pojadę. Nie ma, wiecie, pośpiechu, ja się nigdzie nie spieszę, bo i tak jeszcze później z Bieszczad wracam w Tatry. A jeszcze przy okazji, wiecie, po obiedzie zjadłem sobie obiad. Przejechałem sobie rowerem tu po okolicy. Fajna jest okolica na rower. Można przejechać na słowacką stronę tutaj w Sromowcach. Jest fajnie, cicho i bardzo przyjemnie. O, teraz wiecie, jest dobra pora, żeby pójść na górę. Tam na ten taras widokowy i można sobie wejść za darmo. To jest najlepsza pora. No myślę, że chyba tam nie siedzą do tej pory. <laughs> Nie pilnują. To jest najlepsza pora. No dobra, no. Księżyc już się pojawił. Także wiecie, chciałem was e, e, powiedzieć wam dobranoc już dzisiaj. Jutro z rana pewnie się włączę. Jak będziemy walić w podróż do w Bieszczady. Co tam troszkę, wiecie, po-, pobyć parę dni i, no i wrócić w Tatry. Jeszcze cho-, pochodzić po Tatrach. No i będzie właściwie koniec wyjazdu. Zobaczymy, jak to wychodzi, wyjdzie finansowo. Dzisiaj zapłaciłem za parking dwanaście złotych. To był jedyny koszt, jaki dzisiaj poniosłem, czyli łącznie mamy koszt jakieś trzysta... Jesus! Co to było? trzysta siedemdziesiąt złotych, tak około jest w tej chwili kosztu całego wyjazdu na razie. Ale jutro będzie tankowanie samochodu, więc te koszty wzrosną o jakieś, no, około, myślę tak, trzysta złotych. No i to mi starczy na przejechanie w dwie strony. Tam Bieszczady i wiecie, i z powrotem w Tatry znowu. Także wiecie, no dobrej nocy wam życzę i do zobaczenia jutro z rańca. Na razie.